Witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj opowiem Ci o różnicy pomiędzy osobami, które coś osiągają, które zarabiają, a takimi osobami, które nic nie robią, tak? I właściwie potem narzekają, że życie im się przedarza, że ja nie mam krzyk pieniędzy, że ten pomysł jest zły, tamten i tak dalej. Jaka jest właśnie różnica pomiędzy osobami, które osiągają sukcesy, a takimi, którzy tych sukcesów nie osiągają? Nawet zobacz, nagrywam dla Ciebie ten materiał, mocno wieje wiatr, pada śnieg, ja to dalej robię, tak? Bez względu na okoliczności i bez względu na to, czy jest teraz mi dobrze, czy źle, tak? I to jest też podstawa sukcesu. Musisz systematycznie wykonywać plan, nawet jak będzie gorzej, nawet jeśli będą gorsze dni, to Ty musisz wyciągać wnioski i robić to, co robiłeś dalej, tak? Tylko permanentne działanie, konsekwentne jest w stanie Tobie jakiś ten sukces zagwarantować. Kolejna sprawa jest taka, że ostatnio podałem pomysł, zostań programistą albo w ogóle załóż taką firmę, która produkuje jakieś apki, nie wiem, strony internetowe. I jakiś tam kolega napisał, nie no co ty, przecież sam się w życiu tego nie nauczysz, to zajmie kilka dobrych lat, żeby ten sukces osiągnąć. No i niestety, jeśli masz takie podejście, że to będzie z góry łatwe, że nie wiem, ty w ciągu pół roku nauczysz się programowania, już będziesz mistrzem świata, albo w ciągu pół roku stworzysz jakiś produkt, który sukces osiągnie globalny, no to już ci mogę powiedzieć, że w większości takich przypadków pomysłów będziesz skazany na porażkę. Sukces wymaga poświęcenia i to niejednokrotnie będziesz pracował przez ileś lat, żeby faktycznie coś wielkiego osiągnąć. I najczęściej e, największe okazje są właśnie e, zakamuflowane poprzez trudności. Dopiero konsekwentnie działając, systematycznie jesteś w stanie jakby odblokować te możliwości i zarobić fajne pieniądze i osiągnąć ten sukces. Także nie zniechęcaj się porażkami, jakimiś negatywnymi okolicznościami. To jest zupełnie normalne. Jak ktoś ci mówi, że osiąganie sukcesu to jest prosta sprawa, to sobie, nie wiem, otworzysz jakiś kanał, to zajmie dwa miesiące i będziesz kasę zarabiał. Nic z tego. Nawet mam kolegę ostatnio, otworzył kanał na YouTubie, dwa miesiące coś tam ponagrywał i mówi: Krzysiek, nie no to nie wychodzi, to ja naprawdę muszę chyba zmienić branżę, bo to nie jest dla mnie. Ja zawsze cokolwiek robiłem, to to robiłem na maksa. Niezależnie od tego, czy mi to wychodziło, czy nie, ja po prostu <laughs> robiłem to, co miałem robić, wykonywałem plan, nie zważając na początkowe trudności. I myślę, że to jest najgorsze właśnie na początku, że jeśli ty nie masz doświadczenia, to myślisz, że jeśli ten początek jest trudny, to tak się skończy. Tymczasem ty musisz wytrwać i robić to, co powinieneś robić i tylko wtedy jesteś w stanie odnieść tak naprawdę sukces. Kolejna sprawa jest tego typu, że często mi tutaj narzekacie w komentarzach. Fajnie chłop mówi, ale ja nie mam pieniędzy, ja nie mam, nie wiem, wujka, znajomego, ja w ogóle się do tego nie nadaję. Słuchaj, sam sobie to wmawiasz. Sam sobie to wmawiasz, że się nie nadajesz.
Dlaczego ktoś inny odnosi w danej branży sukces, a ty tego nie robisz? Bo ten ktoś uwierzył, że on może to zrobić, że on ma gdzieś okoliczności, że on ma gdzieś podatki, trudności finansowe, jeśli chodzi o kraj i ten kraj do tego się nie nadaje, tak jak Polska, to zmienia kraj i ten sukces osiąga, tak? Natomiast jeśli ty masz takie podejście, że ty tego nie zrobisz, bo się nie nadajesz, to masz rację, ty tego nie zrobisz. Dopiero mając takie myślenie, jak ci mówię w tym filmie, że ty jesteś w stanie to zrobić i to osiągniesz, jesteś w stanie osiągnąć ten sukces. I ja od razu po tego typu komentarzach poznaję, kto ma tendencję do właśnie bycia osobą ponadprzeciętną, a kto zawsze będzie osobą przeciętną, miernotą. Osoby, które są przeciętne, to są osoby, które sobie najczęściej wmawiają: ja nie dam rady, to będzie za trudne, to jest nie dla mnie, ja się na tym nie znam. Słuchaj, jak się nie znasz, to się poznaj. Pójdź na studia informatyczne, pięć lat, naucz się programowania, poświęć na to trochę czasu. A im więcej czasu poświęcisz, tym większa szansa, że będziesz mistrzem i że faktycznie ten sukces osiągniesz, tak? Ale jeśli ty sobie już od razu mówisz, nie, to Krzysiek będzie za trudne, to trzeba tak umieć programować, żeby tą aplikację zrobić, to ty już na początku sobie gdzieś tam w głowie zabijasz tą wiarę w to, że to zrobisz. I w ten sposób myśląc nad czymkolwiek, tak? Bo mówię, najczęściej osiąganie dużych pieniędzy to jest wytrwała, ciężka praca z porażkami na początku. Za każdym razem co innego będziesz zaczynał. Jak ty będziesz tak myślał, nic w życiu nie osiągniesz i za każdym razem będziesz wracał na etat. Tak to wygląda. Znam wiele osób, które w początkowych projektach w swoim życiu, przy pierwszych działalnościach gospodarczych odnosili porażki, tak, tworząc pierwsze firmy. Ale jeden upadek, drugi upadek i praktycznie zawsze za którymś razem taka osoba, która działała z ogromnym entuzjazmem, pracą, tak, szeroko zaangażowanym nastawieniem, mocnym zaangażowaniem w projekt, osiągała sukces, bo była zdeterminowana. Także zauważ, jak ty myślisz, jakie ty masz podejście. Bo jak robisz z siebie ofiarę, że ty tego nie zrobisz, bo, bo byś się nie nauczył, bo za głupi jesteś, czy być może są osoby bardziej inteligentne. Nie ma czegoś takiego, że ty się do tego nadajesz, a inne osoby się nie nadają, albo że ty się nie nadajesz, a inne osoby się nadają. To ty kreujesz w swoim umyśle, co jesteś w stanie zrobić i tylko ty to definiujesz. Jesteś tak samo zbudowany jak ja, masz taki sam mózg, podobnej wielkości, z podobną siecią neuronów. Więc co cię wyróżnia? Co powoduje, że jedni zarabiają miliony, a inni tam na etaciku po dwa trzy tysiące miesięcznie? To jest kwestia podejścia i sposobu myślenia, tego jak ty filtrujesz problemy, które powstają na twojej drodze życia i co z tym robisz. Tylko i wyłącznie tego, oczywiście też odpowiedniej edukacji, bo ty musisz wiedzieć, co ty robisz, w jaki sposób to musi być zaplanowane, ale tego typu nastawienie jest w stanie ten sukces tobie dać. Natomiast myślenie, ja i tak się w życiu programowania nie nauczę, bo to jest trudne, trzeba mieć zdolności matematyczne. Słuchaj, Nie musisz tego robić, tak? Albo możesz po prostu zacząć coś z tym robić, powolutku codziennie się uczyć po parę godzin, ale za parę lat ty już możesz fajną kasę z tego zarabiać. Także nie patrz na to, co jest teraz, tylko co będzie za pięć czy dziesięć lat, jeśli czymś się zajmiesz na poważnie. Jestem przekonany, że robiąc to codziennie, pracując dużą ilość godzin, możesz być po prostu mistrzem. Gdzieś nawet czytałem takie informacje, według psychologów dziesięć tysięcy godzin musisz poświęcić na daną dziedzinę, żeby być w tym mistrzem. Dlatego to jest takie ważne, żeby nie demobilizować się po paru godzinach pracy czy po paru tygodniach, bo ci nie wychodzi, tak? Rób to cały czas, a zobaczysz, że efekty będą i pojawią się prędzej czy później, pod warunkiem, że działasz inteligentnie, że wyciągasz wnioski. Sam zobaczcie, jak to działa. Tyle w tym filmie. Jak się podoba, zostaw łapkę do góry, subskrybuj kanał, napisz, co o tym myślisz. Jeśli jakiś sukces w życiu osiągnąłeś, napisz, jak do tego doszło. Czy faktycznie od początku wszystko szło łatwo, czy być może jest tak, jak mówię, że dopiero po pewnym czasie jakieś konkretne efekty, wyniki się pojawiły, bo myślę, że też to innych zmobilizuje. Dzięki za uwagę, subskrybuj kanał, jak się podoba i pokaż ten film znajomym. Cześć!